Cześć Wam piękni, młodzi, zaradni ludzie, witam Was w kolejnym odcinku u wujka Jacka na kanale w tematyce realnych kosztów budowy domu. Dzisiaj, tak jak Wam obiecałem, przegadamy sobie kwestię tego, ile faktycznie trzeba zapłacić za wykonanie fundamentów prac ziemnych, czyli tam zdjęcie humusu, wykopanie podławy fundamentowe. No ale nie byłbym sobą, gdybym prócz podawania Wam realnych cen nie starał się przemycić Wam dodatkowych przydatnych informacji, dlatego też już nie przedłużając, przechodzimy do samego mięsa. Zanim jednak to zrobimy, pragnę Ci tylko przypomnieć, że jeśli interesują Cię takie tematy i chcesz się przekonać, jak wygląda budowa domu własnymi siłami, to koniecznie zasubskrybuj mój kanał, wciśnij sobie też powiadomienia, ponieważ takie treści wypuszczam dla Was regularnie. Po pierwsze, rzecz najważniejsza, skąd wziąć koparkę? No i też pana koparkowego oczywiście. Powiem Wam, jak to wyglądało u mnie. W mojej wsi mój znajomy ma firmę budowlaną, więc problem niejako miałem z głowy, ponieważ koparka znajdowała się wręcz kilkaset metrów od miejsca inwestycji, czyli mojego domu. Zdecydowanie polecam Wam szukać po znajomości. Będziecie mieć wtedy osoby sprawdzone. Najprawdopodobniej nie będą chciały Was ponaciągać na kasę, jeśli powiecie, że jesteście z polecenia tej a tej osoby, że tamci byli zadowoleni. Bo chcecie troszkę ego pana koparkowego, powinno być wtedy git. Jeśli nie macie kompletnie takiej możliwości, to tak jak zwykłem polecać Wam przy jakichś zakupach, jakichś poszukiwaniach, tak samo w kwestii koparki, przeglądnijcie jakieś OLX, przeglądnijcie jakieś Gumtree, dajcie sobie tam lokalizację, nie wiem, plus 10-15 km. Jest to istotne, ponieważ na cenę będzie rzutować odległość, jaką ten koparkowy musi do Was przejechać. Ja z tego tytułu kosztów nie poniosłem, no bo musiał przejechać kilkaset metrów. No ale jeśli do Was będzie to dobrych kilka kilometrów, to nie ma co się dziwić, że pan koparkowy stwierdzi, że mu się to po prostu nie opłaca i będzie chciał dodatkowe pieniądze za dojazd. Druga ważna sprawa, bo widziałem często na forach facebookowych, czy też zadawaliście mi pytania, istnieje pokusa zamówienia sobie tak zwanej mini koparki. Mini koparka, jaka jest, każdy widzi, to są takie malutkie koparki na gąsienicach, transportowane samochodami dostawczymi. One są świetnym rozwiązaniem, ale są świetne w sytuacjach, gdy do wykonania jakiejś pracy jest kiepski dostęp, bądź też wykonanie tej pracy nie wymaga jakiegoś większego sprzętu, czyli na przykład, nie wiem, wykonanie wykopu pod kanalizację, gdzie to jest po prostu głęboki Wąski, długi rów od domu aż do studzienki, tam mini koparka poradzi sobie najlepiej, zwłaszcza jak to już jest gdzieś zabudowane, tu mamy jakieś drzewka, tam już stoi dom, tu jest jakaś szopa, to ta mini koparka sobie świetnie tam poradzi i nie zryje nam też tak bardzo terenu. Ale przy budowie domu to nie są małe ilości ziemi do przerzucenia, tego będzie naprawdę multum. I taka mini kopareczka może nawet tak uda jej się zrobić te prace fundamentowe, to będzie to robiła zdecydowanie dłużej, prawdopodobnie nie wykona jeszcze tego tak bardzo precyzyjnie, jak zrobiłaby to o dziwo duża koparka. Dlatego też nie myślcie w ogóle o tym, żeby iść w stronę jakichś pozornych oszczędności, bo te mini koparki za godzinę pracy kosztują trochę mniej, tylko one tych godzin będą musiały wykonać no zdecydowanie więcej, jeśli chodzi o pracę, niż taka duża, standardowa kopara. Tutaj jest istotna kwestia, ponieważ zanim ten pan koparkowy przyjedzie, no to on nie będzie wiedział do końca, co go tam czeka, co on będzie musiał wykonać. Z grubsza, jak mu powiecie, że chodzi o prace fundamentowe, to mniej więcej chłop będzie wiedział, na co się przygotować, bo to nie będzie jego pierwsza robota, ale skąd on ma wiedzieć, jakiej na przykład macie szerokości ławy fundamentowe? Czy on przyjeżdżając będzie musiał wcześniej ściągnąć humus, czy to już będzie gotowe i on musi tylko zrobić rowy. Więc zróbcie sobie podsumowanie tego, co ten gość ma dla Was wykonać. Przedyskutujcie to z nim, no bo przecież on wie, w jaki sposób ma to zrobić, tylko nie wie, co ma tam zrobić. Więc na przykład jak ma ściągnąć humus, to będzie musiał wziąć taką długą, płytką łyżkę, którą po prostu będzie ściągał to wierzchnią warstwę gleby, a do następnych prac będzie musiał tę łyżkę ściągnąć i założyć taką już z zębami, żeby wgryzać się w ziemię, i ta łyżka powinna mieć szerokość waszych ław fundamentowych. Ci, co mnie śledzą regularnie, wiedzą, jakie są wymiary przy moim fundamencie. Ci, co nie śledzą, bardzo nieładnie. Ławy mają szerokość 60 cm, więc ja gościowi powiedziałem, żeby wziął tą właśnie szeroką, bo musimy ściągnąć humus, i żeby wziął łyżkę 60, ponieważ taka będzie szerokość ław i taką łyżką właśnie będzie musiał to kopać. On sobie, jak będzie jechał do Was, to po prostu będzie miał jedną łychę i na tym będzie miał położoną drugą. To jest strasznie ciężkie, więc nie myślcie sobie, że to się jakoś ręcznie nakłada. On to potem odłoży, będzie pracował jedną, potem musi zrobić sobie przerwę, żeby tą jedną wyciągnąć, założyć drugą i będą prace postępowały dalej. Bardzo ważny temat, jeśli chodzi o te fundamenty, i uważam, że to był jeden z moich centusiowskich błędów, że nie wziąłem sobie drugiej osoby do pomocy. Tu nie o to chodzi, że prace są ciężkie i wy nie jesteście w stanie zrobić tego samodzielnie, bo druga osoba będzie wam potrzebna, nie wiem, może przez kilkanaście minut. Chodzi tutaj o pomiary głębokości fundamentu. Bardzo szeroko o tym mówiłem podczas omawiania tego w odcinku, jak pokazywałem wam, kiedy kopał te fundamenty.
Pamiętajcie, że Wy samodzielnie praktycznie nie jesteście w stanie zmierzyć tej głębokości. Chodzi mi tutaj o to, jak głęboko ma wchodzić łyżka podczas wybierania gleby, żeby nie wzięła płycej ani głębiej niż ma wynosić spód ław fundamentowych. U mnie to bodajże było chyba 1,10 m. Koparkowy, nawet jak jest bardzo dobry, nie będzie w stanie na całym obwodzie fundamentu utrzymać Wam tego poziomu, chociażby się naprawdę bardzo starał, zwłaszcza tak jak u mnie teren jeszcze był pochyły, więc gdzieniegdzie te wykopy były faktycznie na 1,10 m, a gdzieniegdzie były na jakieś 70-80 cm. I tu nie chodzi o to, że to jest zbyt płytko, bo fundament będzie powyżej strefy przemarzania, bo ja potem po wykonaniu ścian fundamentowych dosypałem sobie taki wał ziemi, niejako no, niwelując ten problem, nie? W każdym razie do obsługi niwelatora optycznego, który jest dużo prostszy z punktu widzenia obsługi, potrzebne są dwie osoby. Ja w ogóle zapomniałem o samej kwestii niwelatora, plus jest taki, że to się rozeszło u mnie po kościach, ponieważ, tak jak mówiłem, no ten facet pracował w firmie mojego znajomego, która też tą swoją bazę miała niedaleko, więc pojechałem tam do biura i pożyczyłem na parę godzin ten niwelator. Wy nie mielibyście takiej możliwości, więc pomyślcie o tym zawczasu albo powiedzcie koparkowemu, żeby to załatwił. Choć szczerze powiedziawszy, nie wiem, czy koparkowi dysponują takim sprzętem. Możecie się wykazać w komentarzach. No, ja załatwiłem sobie to w ten sposób. Wam radzę wziąć drugą osobę, wypożyczyć niwelator, bądź też kupić, jeśli planujecie samodzielnie robić te pomiary później. Bez tego naprawdę ani rusz. To jest jedna rzecz, którą mieć musicie. Druga, po tym filmie z kopania ław zdania były podzielone, ponieważ ja bazowałem wtedy na wiedzy, którą powiedział mi mój właśnie ten operator, że on potrzebuje wyznaczone wapnem, tak jak na boisku piłkarskim, linie, po których ma wykopywać te ławy. Oczywiście wcześniej był geodeta, wyznaczył ławy drutowe, ja porozciągałem te sznurki, tylko że on stwierdził, że kopiąc może mi pozrywać te sznurki, więc ja po prostu do tych sznurków musiałem porobić te kreski tym wapnem, ściągnąć sznurki i on sobie to dopiero kopał. W związku z czym, jak łatwo się domyśleć, przy całej tej kwestii poniosłem tylko dwa koszta, nie? Tego wapna i pracy koparki, o których zaraz Wam powiem. No to przejdźmy do następnego etapu. Sam fakt, że ja powiem Wam o realnych kosztach, jakie u mnie wyniosły te prace, niewiele Wam powie, ponieważ bez znajomości zakresu tych prac nie będziecie mieli punktu odniesienia. Więc powiem Wam z grubsza, co ten koparkowy musiał zrobić. Po pierwsze, trzeba było zdjąć humus. Pierwszych kilkanaście centymetrów, czy tam 20 parę, no zależnie od tego, gdzie ile tam zgarnął, nie wiem. Musiał to zgarnąć, odłożyć na jedną kupę. Powierzchnia do zebrania to jest dom plus garaż. Dom ma 9,5 na 7,3, a garaż ma 7,3 na 7,3 metra. No więc Tyle musiał zgarnąć tych kilkunastu centymetrów ziemi, odłożyć na kupę. I potem musiał wykonać wykop. O tym już wspominałem, na jaką głębokość, że maksymalnie na 1,10 m, gdzieniegdzie tego było mniej, nie? Bo jak działka ma spadek, no to tutaj musiał wykopać najgłębiej, tutaj nieco płycej. Obwodowo ław fundamentowych było chyba 55 metrów bieżących, czyli 55 metrów wykopu, jakby zsumować cały ten rów. Z tego powstały chyba wielkie trzy kupy glinopiachu, który był w tym wykopie, więc prócz wykopania on to musiał też układać. Wiecie już, jaki był zakres tych prac. Przejdźmy w takim razie do meritum, czyli ile to faktycznie kosztowało. Dobra, więc tak. Z grubsza możecie założyć, że jedna godzina pracy koparki to jest około 100 zł. Może się to tam różnić plus, minus, ale zazwyczaj średnia tyle wychodzi. Nie wiem, jakie są stawki za dojazdy, bo tak jak wspominałem, mnie ta kwestia nie dotyczyła, więc nie poniosłem z tej tytułu kosztów. Do tego było to wapno. Wapno kosztowało 25 zł, a koparkowy, wliczając w to przerwę, którą miał pół godziny, wliczając w to to moje niezorganizowanie, gdzie on musiał wychodzić z kabiny i pomagać mi z niwelatorem, bo sam nie mogłem tego zmierzyć, sumarycznie 6 godzin. Jak łatwo się domyśleć, 600 zł kosztowała mi praca koparki. Sumarycznie cały ten etap 625 zł. Ponieważ jest to któryś z kolei film z budowy, a że robię Wam takie ogólne podsumowanie, no to ostatnio, zanim wbiłem w ogóle łopatę w grunt, wyszło mi 5601 zł, więc plus tych 625 wychodzi to 6126. Nie. 6126 zł. Tak. Tak się plasują te ceny. Następnym odcinkiem związanym z kosztami, bo równolegle cały czas wypuszczam te filmy z budowy, będzie dotyczący robienia zbrojenia. To jest temat irracjonalny dla każdej osoby, która pierwszy raz styka się z taką tematyką budownictwa, więc tam szczegółowo Wam powiem, jakie przekroje, ile tego poszło, jak z tym ze strzemionami, jakie wymiary, ile tego drutu wiązałkowego. Myślę, że każdemu z Was przyda się taka porcja wiedzy. Ci, co nigdy nie budowali, no chyba że to są jacyś, nie wiem, złomiarze, to na co dzień mają styczność. Ten odcinek wyjdzie niebawem, ale my się wcale nie żegnamy, ponieważ wiem, że sobie chcesz z wujkiem Jackiem spędzić więcej czasu, dlatego też polecam Ci ten odcineczek. Do zobaczenia!